To jak to? 15 będzie dobra. Dobra, góra. 20 metrów. Czyli jakieś szóste, siódme piętro budynku. Popatrz na jakiś blok, wyobraź sobie, że jesteś na tej wysokości, szóstego piętra i kręcisz kite loopa. W momencie, w którym spadasz, możesz się rozpędzić nawet do 50 km na godzinę. Wyobraź sobie, jak coś idzie nie tak. Ale jak wszystko pójdzie dobrze, uczucie jest niesamowite. Czujesz te ciarki na całym ciele. Jesteś tylko ty i ta magia wiatru.
Nie, nie było.
Jak się nauczyłem pływać? Przyjeżdżałem na Półwysep na wakacje, a ściągnął mnie tu kumpel, który od dzieciaka przyjeżdżał tu na kajta z rodzicami. Mówi do mnie: dawaj stary, wpadaj, będzie fajnie. No to namówiłem ojca, spakowaliśmy się i przyjechaliśmy na kurs. Pamiętam ten moment, jak miałem niebieską siódemkę Rebel. Machałem tym latawcem na lewo i prawo, nic. Nie mogłem nabrać mocy. I wtedy ogarnąłem, że mam delikatnie zaplątaną linkę od D-Powera. Jedna linka, nie wiem, pół centymetra, może centymetr różnicy. Odczepiłem ją, pyk, od razu poszło.
To był pierwszy dzień, jak nauczyłem się latać, a wieczór był jeszcze lepszy. Nawet nie chodzi tu o samo pływanie. Nie wiem, jak to się dzieje, ale każdy, kto tu przyjeżdża, jest z trochę innego świata. Mimo to, jak siadamy przy ognisku, to czuję się, jakbyśmy znali się od lat. I to jest taki magnes tego miejsca. Działa jak bumerang. Przyjechałem przypadkiem 5 lat temu i wracam tu co sezon. Nieważne, czy ludzie przyjeżdżają na kajta, winda, supa czy jogę. I tak każdy wraca tu później, głównie dlatego, że tęskni za ludźmi, których tu poznał.
Poleca to się.
Woda już wtedy jest gdzieś na drugim miejscu. Ta zajawka to jest solidna lekcja cierpliwości i szacunku do natury. Ale jak już ją odrobisz, znajdziesz się w odpowiednim miejscu i czasie, to zrozumiesz to uczucie, które zna tylko kilka osób na świecie.